Sponsorem audycji jest firma Supersports.pl, oferująca profesjonalny sprzęt fitness marki Tiguar oraz TRX. www.supersports.pl.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi. Rozgrzewka.
Wybiła godzina 12:15. Witamy Was w przedmeczowej audycji przed meczem Górnik Łęczna Widzew Łódź. Z tej strony Franek Fidos. Niestety ze mną nie będzie dzisiaj Marcina Guzewicza. No, problemy drobne, zdrowotne. Natomiast poradzimy sobie, myślę, równie dobrze. Za to w rozgrzewce jest ze mną już Maciek Wojciechowski prosto z Łęcznej. Halo, halo Maćku.
Dobry wieczór Państwu, cześć Franek.
Cześć Maćku, jak pogoda w Łęcznej? Jak to wszystko wygląda? Jak przygotowania do meczu?
Trasa na dojeździe bardzo deszczowa, praktycznie 90% trasy w deszczu. Nie jakiś kolosalnym, ale jednak w deszczu. Natomiast sama Łęczna na razie spokój, ale to do meczu jeszcze mamy prawie 30 minut, więc no 23 minuty. Więc myślę, że to się jeszcze może zmienić. Oby nie, oby nie. No jest no, tak odczuwalna temperatura. Straszono nas, że będzie gorzej, że będzie w okolicach stopni gdzieś powiedzmy 3-4 odczuwalna, jest koło 7, więc rewelacji nie ma, ale da się żyć. Widok na boisko bardzo dobry, posadzono nas na takiej trybunie naprzeciwko krytej, bardzo wysoko, warunki do pracy mamy znakomite, dach nie przecieka, chociaż tak naprawdę nie padało, jakby zacytować klasyka. A co do Marcina Guzewicza, to można powiedzieć, że musiał się z Marcinem Robakiem spotkać <laughs> w ostatnich dniach, bo obaj nam się rozchorowali, obaj dzisiaj nieobecni. Kto wie, czy brak odczujemy bardziej, czy brak Marcina w radiu, brak Robaka na boisku. Ale to oczywiście w formie żartu, bo wiemy, że bez kapitana to Widzew nie jest tym samym zespołem.
Tak, no jednego Marcina nie ma, drugiego Marcina nie ma, więc mamy takie połączenie. Natomiast dobrze, że już wspomniałeś o braku Marcina Robaka, bo to w sumie dobra okazja, żeby prześledzić wyjściową jedenastkę Widzewiaków. W bramce bez zaskoczeń Miłosz Mleczko, z przodu Łukasz, znaczy z przodu w obronie dalej Łukasz Kosakiewicz, Krystian Nowak, Daniel Tanżyna i na lewej obronie niespodzianka, ale której chyba też się spodziewałem w porannych audycjach, zamiast Filipa Bechta zagra dzisiaj Patryk Stępiński. Dalej w drugiej linii mamy Michaela Ameją, który wskoczył tam prawdopodobnie na prawe skrzydło za Mateusza Michalskiego, który zagra troszeczkę wyżej. W środku bez niespodzianek Mateusz Możdżeń i Patryk Mucha, na lewej Dominik Kun i właśnie z przodu nie ma Marcina Robaka, na jego miejscu zagra Mateusz Michalski prawdopodobnie i razem z nim tą dwójkę napastników dopełni Merveille Fundambu. Maciek, co sądzisz o tej jedenastce?
Jestem trochę zaskoczony, bo musimy znać, no ja w swoim imieniu i trochę w imieniu Marcina Guzewicza, no mieliśmy już wczoraj informację, że Marcina Robaka dzisiaj w Łęcznej nie zobaczymy, no ale była prośba z klubu, żeby o tym nie informować, żeby nie ułatwiać pracy naszym dzisiejszym rywalom, więc no w zapowiedzi meczowej nie wspominaliśmy o tym, że Marcina nie będzie. Natomiast wiedzieliśmy już wczoraj, że będzie na dziewiątce grał Mateusz Michalski. Taka jest po prostu potrzeba chwili, bo Marcin Robak rozchorował się, to od razu uprzedzimy, uspokoimy kibiców, nie ma żadnego koronawirusa, tylko no po prostu grypa go dopadła. Oczywiście wyniki miał robione, to jest rzecz oczywista, że na bieżąco są robione wyniki na COVID wszystkim zawodnikom i Marcin pod tym względem jest zdrowy, no rozchorował się, zmogło go, leży w łóżku, nie wiem czy w tym momencie pewnie wstał na kanapę, włączył Polsat Sport, tam gdzie mecz będzie transmitowany, a może nasze radio też odpalił posłuchać komentarza, więc pozdrawiamy Marcina, jeśli nas jakimś cudem słucha. Natomiast co do tego zaskoczenia, no to jednak liczyłem na to, że, znaczy liczyłem, myślałem, że trener nie będzie dokonywał zmian na lewej obronie i zostawi Filipa Bechta, tym bardziej, że na prawym skrzydle w zespole Łęcznej występuje młodzieżowiec, zawodnik Karol Struski, który no nie jest jakimś tutaj wielką gwiazdą Górnika, więc można było dać temu Filipowi się ogrywać. Ten przeciwnik, z którym się miałby mierzyć, tutaj nie jest jakoś specjalnie najmocniejszy, ale trener wie lepiej, trener widzi drużynę z bliska, uznał, że Patryk Stępiński jest już w lepszej formie niż wtedy, kiedy w Głogowie grał, kiedy brał udział przy dwóch straconych bramkach i zaliczył bardzo słabe zawody, bardzo słaby powrót do Widzewa po latach. No miejmy nadzieję, że teraz już będzie dużo lepiej pod tym względem i Patryk stanie na wysokości zadania. No reszta składu, taka jak się spodziewałem, choć większość kibiców pewnie nie przypuszczała, że Marcina Robaka, znaczy praktycznie wszyscy. Niewiele osób wiedziało, że Marcina wczoraj nie ma. Dowiedziały się te osoby o tym dopiero, gdy strona oficjalna Widzewa opublikowała składy. No więc ta druga zmiana w składzie oprócz lewej obrony to Michael Ameyaw na prawej stronie pomocy w miejsce Mateusza Michalskiego, który powędrował właśnie na górę ataku. Tak ma grać. Może się będzie trochę wymieniał z Merveillem Fundambu, zobaczymy. Natomiast był w treningach próbowany jako ten najbardziej wysunięty napastnik. Natomiast no, obecność Michaela Ameyaw w pierwszym składzie sprawiła, że trener mógł dokonać zmiany na lewej obronie, mógł zdjąć z boiska Filipa Bechta. Ten jeden wymagany regulamin młodzieżowiec to jest właśnie Ameyaw, więc nie musiał trener stawiać na Bechta. Mimo to myślałem, że zagramy dwoma młodzieżowcami, a jednak nie. No, przekonamy się na boisku, jakie będą tego efekty. Natomiast co do zespołu Górnika, skład identyczny, jaki przewidywałem wczoraj, przygotowując się do tego meczu. Niczym trener Kamil Kiereś nie zaskoczył w porównaniu do ostatniego zremisowanego 30 września meczu 2-2, 1 albo 1-1. Tu już pamięć zawodzi z Chrobrym Głogów na wyjeździe nastąpiła jedna zmiana i to jest zmiana na środku obrony. Wracający po przerwie spowodowanej kontuzją Paweł Baranowski zastąpił Kamila Pajnowskiego. Co ciekawe, Baranowski to jest zawodnik, który na tym stadionie 7 miesięcy temu w marcu strzelił bramkę na 1-0 już w czwartej minucie, otworzył wtedy wynik, więc no, musimy przy stałych fragmentach mieć baczenie na głodnego gry Baranowskiego. Wszyscy, myślę, w Łęcznej głodni gry, bo od 16-17 w zasadzie dni nie rozegrali meczu o stawkę żadnego. Najpierw przerwa spowodowana koronawirusem, później powołania do reprezentacji piłkarzy młodzieżowych Puszczy Niepołomice, więc Górnik w ostatnich meczach pauzował, wypadł trochę z rytmu. Czy to spowoduje, że drużyna zardzewiała, a może troszeczkę podładowała baterię i będzie wypoczęta? No to ciężko na to pytanie odpowiedzieć przed meczem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na murawie.
No właśnie, tak jak wspomniałeś, 30 września mecz z Chrobrym Głogów 1-1 zremisowany. 2,5 tygodnia Górnika Łęcznej bez żadnego meczu tak naprawdę, bo to też dzisiaj nawet w trybunie prasowej gdzieś tam wyczytałem, że przez ten czas Górnik nawet sparingu żadnego nie rozegrał, więc poza tym rytmem meczowym mogą faktycznie być, natomiast jak tak sobie porównam do dużej europejskiej piłki, to tak samo mówiło się przed turniejem Final Eight o drużynie Bayernu Monachium i PSG, że też będą bez rytmu, a wiemy, jak to się skończyło, więc no ten na dwoje babka wróżyła. Ciężko szczerze mówiąc powiedzieć, czy to będzie plusem dla Górnika, czy nie. Natomiast mi się wydaje, że mimo wszystko to ten brak rytmu meczowego, ten brak ogrania może gdzieś tam widzewiakom pomóc i że możemy się dzisiaj spodziewać po prostu wyrównanego spotkania i wcale nie musi być tak, że no jeden z liderów stawki, mimo wszystko Górnik nie zaliczył jeszcze żadnej porażki, przejedzie się po średniaku ligowym, jakim w tym momencie jest Widzew. Myślę, że zobaczymy dzisiaj po prostu dobre, wyrównane spotkanie. Co ty uważasz, Maciek?
No ja bym powiedział, że faworytem papierowym jest Górnik, właśnie ze względu na to, że jest wyżej w tabeli, na to, że nie przegrał jeszcze spotkania, ze względu na to, że ma bardzo skutecznego napastnika w postaci Bartosza Śpiączki, który w tych 5 meczach rozegranych przez Górnik strzelił 5 bramek, w każdym po jednym razie wpisywał się na listę strzelców. No nie ma na poziomie centralnym w Polsce piłkarza, który w każdym meczu, w którym zagrał w tym sezonie, strzeliłby bramkę. Mówię o lidze, bo jeszcze grał Górnik w Pucharze Polski. Nie pamiętam, czy tam Śpiączka wystąpił i czy trafił do siatki, ale w lidze jest bardzo regularny, jak szwajcarski zegarek, były napastnik między innymi Cracovii, więc to jest na pewno duży atut tej drużyny. Dlatego mocna defensywa, bardzo dobry bramkarz Maciej Gostomski, znani z Ekstraklasy lewy obrońca z Brazylii Leandro, czy właśnie ten wspomniany Baranowski, jest ciekawy zawodnik na lewym skrzydle Serhii Krykun, wyciągnięty z Resovii tego lata, Widzew też na niego zerkał. Jest Paweł Sasin, którego też znamy z Ekstraklasy, z pierwszej ligi Tomasz Midzierski, ograny zawodnik, a więc ta drużyna Górnika jest bardzo dobrze zorganizowana, bardzo dobrze przede wszystkim szczelna w defensywie, bo to tylko 2 stracone gole, ja wiem, w 5 meczach, więc to też trochę inaczej brzmi, Ale mimo wszystko ma czym postraszyć trener Kiereś i kim postraszyć. Natomiast tak jak powiedziałeś, Widzew na ten moment jawi się jako taki ligowy średniak, który w tym sezonie na razie przegrywa z lepszymi, tak w teorii, a wygrywa ze słabszymi. No ze średniakami grał powiedzmy dwa razy, z Sosnowcem zremisował, ale w dziwnych okolicznościach, bo prawie cały mecz w dziesiątkę. Natomiast w Niepołomicach porażka, ale trochę niezasłużona. Więc sam jestem ciekaw, jakiego tu się można wyniku spodziewać. Na pewno się, Franek, z tobą zgodzę, że Widzew na pewno tutaj nie stoi na straconej pozycji. To, że faworytem takim delikatnym, choć bukmacherzy sądzą inaczej, może zmienią się kursy, jak zobaczą, że nie ma Robaka, którego się tutaj bardzo obawiano w Łęcznej. Dla mnie jest delikatnym faworytem Górnik, ale Widzew jak najbardziej ma tutaj szansę wygrać. Myślę, że to jest piłka i to nie jest taka dysproporcja pomiędzy jednym a drugim zespołem. Przypomnijmy, i jedni, i drudzy to Beniaminkowie. Górnik co prawda no, lepiej zakończył poprzednie rozgrywki, bo je wygrał w drugiej lidze. Widzew był na miejscu drugim i szczęśliwie awansował, ale no, fakt był taki, że na tym stadionie 7 miesięcy temu Łodzianie potrafili wygrać. No co prawda z podstawowego składu zobaczymy tylko trzech piłkarzy dzisiaj z tamtej jedenastki: Daniela Tanżynę, Mateusza Możdżenia oraz, no i tutaj zapomniałem trzeciego nazwiska, zaraz sobie przypomnę, Łukasz Kosakiewicz, dokładnie, dokładnie tak.
Łukasz Kosakiewicz.
Pozostała ósemka, no liczyliśmy jeszcze, że będzie Robak, ale już wczoraj wiedzieliśmy, że nie, więc zostało tylko trzech piłkarzy. Natomiast w Górniku Łęczna, no tak się mówi, że tam stabilizacja, że ten sam trener, że małe zmiany w kadrze, ale jak porównamy sobie skład Górnika z tamtego meczu marcowego do tego dzisiejszego, to tam też zostało niewielu piłkarzy, bo sześciu, a pięciu jest wymienionych, czy, przepraszam, pięciu zostało, sześciu jest wymienionych, a więc też większość zespołu jest zmieniona w stosunku do tamtego meczu, więc to też nie jest tak, że Górnik gra praktycznie tą samą jedenastką, jaką grał w marcu, tylko też trener Kiereś większość zespołu wymienił, ale mam wrażenie, jak porównamy sobie pozycja do pozycji, to jest to skład lepszy. No jedyny ubytek, jaki jest w ekipie gospodarzy, to jest prawa pomoc Michał Goliński, dobry piłkarz, który leczy kontuzję, nie zdążył się wykurować. Jego miejsce zajmuje jedyny młodzieżowiec w zespole Górnika, Karol Struski, ale ten Karol Struski już zastępował Golińskiego wspominanym przeze mnie w Głogowie i zaliczył w nim asystę, więc to też nie jest chłopak taki, no po prostu łataj dziura, który tutaj został z musu wstawiony i będzie zaniżał poziom, tylko też potrafi być groźny.
Tak, też tutaj odpaliłem sobie właśnie ten skład Widzewa z tamtego meczu marcowego. Faktycznie większość u nas jest wymieniona, no ale to są też nazwiska takie jak Poczobut czy Oyama, którzy no mimo wszystko, czy Pawłowski, mimo wszystko gdzieś tam na ławce siedzą. Jeszcze taka ciekawa.
No, Michael w pierwszym składzie nawet, więc nie wiem, masz skład odpalony, grał Michael, wszedł z ławki rezerwowych w tym pierwszym, nie, on był chyba wypożyczony, nie, czy pomyliłem, wypożyczony do Bytovii, tak jest.
Nie, Michael wtedy był wypożyczony. Michael był wtedy wypożyczony. Tak, Bytowi.
No bo już się mylą się już te rundy, często tu gościmy ostatnio w Łęczni, więc to się wszystko poplątać.
Tak. Tak, właśnie, no też jeszcze jedna ciekawostka, którą gdzieś tam, że tak powiem, połączyłem fakty ostatnio. Bardzo ciekawa według mnie sprawa, że Ten mecz wiosenny z Górnikiem to był ostatni przed pandemią z kibicami. A teraz po powrocie kibiców to jest pierwszy mecz bez tych już kibiców, więc w tych meczach z Łęcznej gdzieś tam ten koronawirus cały czas w tle nam się przebija. No, natomiast trudno ukryć, mimo wszystko tamten mecz był przez nas wygrany 2-1. <laughs> Pamiętam, wszyscy myślę pamiętamy ten pamiętny wpis kogoś na Twitterze, że wygraliśmy, ale nie oszukujmy się, <laughs> kompromitacja po meczu, gdzie Widzew w końcówce bronił wyniku.
Tak, pamiętam.
No też było szeroko to komentowane, ale no mimo wszystko, jeśli w taki sposób <laughs> Widzew dzisiaj się skompromituje, to ja szczerze mówiąc nie będę miał nic przeciwko.
Ja taką kompromitację w cudzysłowie biorę w ciemno, każde zwycięstwo, niezależnie od rozmiarów. Natomiast no, pamiętajmy, gdybyśmy się wtedy jednak nie dowieźli, gdybyśmy się próbowali może bardziej otworzyć, gdybyśmy się nie skupili na tym bronieniu wyniku, co też wynikało z faktu, że i Górnik przycisnął w tamtym spotkaniu, no to brakłoby nam punktów na koniec sezonu i to GKS Katowice awansowałby do pierwszej ligi, a więc każdy drobny mecz ma znaczenie. Wtedy rzeczywiście Widzew cierpiał całą drugą połowę. Najpierw zaczęło się od trzęsienia ziemi, od stracenia bramki na samym początku spotkania po stałym fragmencie gry. To podkreślam, bo mamy z tym problem w tym sezonie z bronieniem przy dośrodkowaniach z piłki stojącej. Potem Widzew w pierwszej połowie potrafił strzelić dwa gole, wyjść na 2-1, żeby całą drugą połowę praktycznie nie wychodzić z połowy, bronić się. Bardzo dobry mecz wtedy rozegrał Wojciech Pawłowski, który dzisiaj na ławce rezerwowych. Życzymy tego Wojciechowi, Miłoszowi Mleczko, żeby on zagrał co najmniej tak dobrze jak Wojtek w marcu. Ty zauważyłeś tą ciekawostkę a propos koronawirusa, no to oczywiście no to jest tutaj jest odbicie, widać, że na trybunach garstka, garstka ludzi, tutaj po tej naszej stronie no kilku, może kilkunastu dziennikarzy z różnych redakcji, oczywiście widzewskie też są reprezentowane, no i po drugiej stronie naszej kilku oficjeli i to jest wszystko, więc myślę, że liczba widzów na dzisiejszym meczu zamknie nam się na pewno w 50 i to, a biorąc pod uwagę wszystkich, którzy są na obiekcie z kilkoma ochroniarzami, z piłkarzami, trenerami, no to na pewno nie będzie to więcej jak 70 osób, więc no, okoliczności iście sparingowe, ale trzeba do tego przywyknąć, bo nie wskazuje na to, żeby miało się to zmienić w tym roku, więc raczej do końca rundy jesiennej przyjdzie nam grać, czy to w Łodzi u siebie, jak w najbliższy piątek, czy dzisiaj w Łęcznej na meczach wyjazdowych, właśnie w takich okolicznościach pustych trybun. No trudno, co zrobić?
No niestety, w takich czasach przyszło nam żyć. Do meczu z Górnikiem, do tego pierwszego w tym sezonie, pierwszej w tym sezonie naszej potyczki z Górnikiem zostało już 8 więc z góry zaprosimy Was też oczywiście na komentarz Maćka z tego meczu. Nasz etatowy komentator oczywiście opisze Wam, co się dzieje na tym spotkaniu, jeśli nie możecie obejrzeć transmisji.
w Polsacie. Oczywiście standardowo po meczu dogrywka, będzie otwarta linia dla słuchaczy, zapraszamy do interakcji z nami. W takim razie Maciek, myślę, że na tym możemy tą rozgrzewkę już powoli zakończyć. Za chwilę będziemy łączyć się z Tobą ponownie i już będziemy powoli wchodzić w ten komentarz meczowy.
Zapraszam za kilka chwil.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.
Sponsorem audycji jest firma Supersports.pl, oferująca profesjonalny sprzęt fitness marki Tiguar oraz TRX. www.supersports.pl.